Dobrze, dobrze!
Siema. Właśnie jesteśmy na 61. rundzie DRIFTOPEN, czyli to jest druga runda tego sezonu 2022. Jesteśmy już po badaniu technicznym, auto sprawne, przygotowane, może brać udział w zawodach. Jak widzicie, już się sporo zaczyna dziać. Zaczynają sesję treningową pierwsza grupa Pro. Oni skończą, potem wjeżdżamy my, mamy 2,5 godzinki treningu, także zobaczymy, co to będzie. Na tej rundzie będziemy pierwszy raz testować nowe paliwko, bo przyszliśmy na alkohol. Auto jest mocniejsze, także zobaczymy, czy sobie poradzi z tą górską, uphillową rundą.
Nad tą jedną zoną trzeba popracować, tą touch and go i ogień na tłoki.
Patrz, masz pozaznaczane pierwsze dwie zony na podstawie tego, co Maciek powiedział, nie? Dwa koła po całej zonie to masz tak jak teraz, nie? I ten czwarty przejazd był zajebisty, ale touch and go nie dotknięte w ogóle, nie?
Touch and go.
Tam brakowało ci pół metra, jakbyś trochę szerzej wyszedł, to byłoby spoko. Ogólnie mocno go zaatakowałeś, nie? I on bardzo dużym kątem pojechał i schamował i ty na wdepniętym hamulcu pojechałeś, nie? I on wtedy, wiesz, zaczął odjeżdżać, no i zrobiła się luka, nie?
No ale tam była taka mgła, że ja nawet się zastanawiałem, czy zaraz barierek nie będę czuł.
Ale tak to byś w niego... Tak to byś w niego przyfasolił, nie? No i on odjechał normalnie, nie? No tak to ogólnie spoko, nie? No Maciek też ładnie jechał, nie? Tylko Maciek, mówię, jechał pary też i raz mi... Widziałeś, co się stało, jak jechał z tym? Z Jurkiem? Widziałeś film? Ja stałem po prawo obok niego.
<laughs> Jest na TikToka film.
Normalnie jak przelatujecie, to te liście lecą, nie? Na wiarę, nie?
Ogólnie go...
Tam na pierwszej zonie, no.
Czy to jest w sumie druga?
Ogólnie go...
A jak ktoś ma dobrego ALS-a, to szyszki z tego. No. Jak była no.
Zróbmy tam, nie wiem, 1-2, 1-3, będzie dobrze.
Jesteśmy już po pierwszej sesji treningowej. Teraz zaczynają się kwalifikacje grupy Pro AM. Także idziemy tam na start do samochodu, do naszego nowego kolegi Marcina Radeckiego. No pomóc mu, wesprzeć go troszeczkę w tym starcie, także coś może podpowiedzieć, coś pokazać, także idziemy właśnie do niego.
Marcin zwany Radziem, a więc Marcin Radecki. Radzio FLATOUT w swoim kompakcie E46. No tutaj miejmy nadzieję, że teraz też śmiało będzie poczynał z gazem Radzio. No i widzimy, inicjacja poślizgu, no i niestety to jego E36 no nie chce, w ogóle nie chce tutaj się złamać w zakręt i teraz niestety potrąca wewnętrzny pachołek Marcin Radecki, jednak mimo wszystko tutaj jedzie w kierunku mety po to, aby łapać te kilometry za kierownicą driftowozu. Jednakże oczywiście, tak jak Paweł chciałeś powiedzieć, to dokończ.
Punktów za ten przejazd. Dokładnie. Z ust mi to wyjąłeś. Punktów za ten przejazd niestety nie będzie. Marcin Radecki bierze pachołek ze sobą. Może na pamiątkę właśnie po tej rundzie. Jednakże liczymy, że wyciągnie wnioski i zobaczymy go na kolejnych rundach również w klasie Pro A.
Jak tam drifterzy? Czekamy w kolejce standardowo.
Tobiasz właśnie narzekał, że mu trochę ta trójka nie wstaje. Mówiłem mu, jak ma jechać. Teraz mam nadzieję, że weźmie te rady do siebie i lepiej pójdzie. A tak poważnie, no to ja mam niestety problem z tą górną partią. Nie sądziłem, że auto aż tak będzie słabo. I rzeczywiście jest problem, żeby to przejechać. Im grubiej napadasz na pierwszy zakręt, tym trudniej jest dojechać trasę do końca. O.
Przemek Śnieguła i Tobiasz Pusty Puścian. To zwiastuje jedno, będzie się działo. A Przemek Śnieguła jest nam znany z tego, że nawet najstarszym autem, <laughs> najsłabszym autem w stawce jest w stanie namieszać, bo ma naprawdę niebywałe umiejętności. Przemek Śnieguła ucieka, goni go Tobiasz Pusty Puścian. Tobiasz Pusty Puścian od razu stara się zaatakować swojego przeciwnika, jednakże ten z problemami na wyjściu z pierwszego wirażu, co zdecydowanie również miało odzwierciedlenie na jazdę Tobiasza Pustego Puściana, który teraz troszeczkę zdjął gazu i po prostu zachowawczo przejechał trasę do samego końca. No i czekamy na przejazd. Klasa Masters, 61. runda DRIFTOPEN. Zawodnicy już myślę, że w pełnej gotowości. No i właśnie wyruszyli. Słuchaj, że gazu powinien być do samego końca. Słychać dźwięki, odcinki i właśnie teraz zawodnicy są już na trasie. Tobiasz Pusty Puścian z przodu. Przemek Śnieguła z problemami, aby utrzymać się ze swoim przeciwnikiem. Odprostował. Punktów za ten przejazd nie będzie, natomiast Tobiasz Pusty Puścian po prostu niczym niewzruszony jedzie swoje konsekwentnie do samego końca i tym samym myślę, że wyjeżdża sobie awans dalej, awans do jutrzejszego dnia zmagań.
Bo patrząc na pogodę, trasy będą potrzebne. Nie, Tobiasz tam do przodu jest. Bo ja tu jeszcze mam trochę opon.
Ale to po co czemu? Ale mamy tu go.
Chodź, zatankujemy.
No jest ładnie.
Cytryna?
Dawaj, ej.
Cytrynian?
Trzeba jechać zmienić, bo
Co tu się stało?
Męska jazda była.
Męska jazda?
Tam pod górę jeszcze cię zwolniło? Co jeszcze?
Podtrzymanie mi
No, tak powinno być.
Dobrze było? Dobrze było?
Tak było.
Tak było.
Po męsku było.
Tak ma być. Tak ma być. Tak ma być.
Ty, to nie jest zimowy DTS, nie?
Inne budżety.
Jak tam wrażenia po treningu?
Bardzo fajne. Maciej Jarkiewicz pożyczył nam opony na deszcz, żebyśmy mogli konkurować na tym samym poziomie, bo na tych moich byłem dużo wolniejszy, także wielki szacunek dla kolegi Macieja. No i co, trenowaliśmy razem, przygotowaliśmy się do przejazdach później w top 16, także myślę, że damy dobry popis. Mieliśmy małą potyczkę na trasie, także laminaty są podrywane, jest dobrze.
Tobiasz Puścian w swoim Skittlesie ucieka, goni go Maciej Jarkiewicz i widzimy, że Maciej Jarkiewicz tutaj nie traci ani chwili, aby być jak najbliżej reprezentanta Kutna. Wchodzi w trasę Tobiasz Puścian bardzo szeroko, bardzo mocno przerzuca swoje auto, powiewają w tle flagi jego kibiców, no i widać, że pokrzepiony tym wszystkim Tobiasz Puścian jakby dostał dodatkowej mocy, ponieważ mocno ucieka Maciejowi Jarkiewiczowi, kończąc ten pojedynek.
Teraz moment wejścia w trasę, Maciej Jarkiewicz z przodu, Tobiasz Pusty Puścian cały czas obok niego, siedzi na nim, nie chce go puścić. Teraz przekładka całkiem w czas i teraz w końcówce jeszcze Maciej Jarkiewicz, no nie wiedzie czemu, jedzie na wprost.
Oj, oj. Tak. A my jesteśmy już gotowi do przeżywania kolejnego starcia pomiędzy Michaelem Jachem a Tobiaszem Puścianem, zawodnikami, którzy, no, wiemy o tym, że są naprawdę bardzo dobrymi kolegami na parku maszyn i że naprawdę tutaj bardzo mocno się wspierają. No teraz przychodzi im rywalizować. Michael Jach ucieka, Tobiasz Puścian będzie go gonił. No i naprawdę to, co Tobiasz Puścian pokazał w swoim poprzednim starciu, było niesamowite. Jak będzie teraz, o tym przekonamy się za chwilę, ale już widzimy, że Tobiasz Puścian tutaj no naprawdę jakby gdzieś miał magnes przyczepiony w przednim zderzaku swojego auta. Michael Jach na podjeździe odskakuje, ale momentalnie niweluje to Tobiasz Puścian, jadąc maksymalnie jak się da. Z tej perspektywy to koło w ogóle coś krzywo wygląda. Miejmy nadzieję, że to tylko takie ustawienie kamery, ale już zawodnicy są w jeździe. Tobiasz Puścian naprawdę ucieka jak szalony przed Michaelem Jachem, ale ten nie odpuszcza mu ani na milimetr. Chce tutaj zaatakować i wziąć górę nad Tobiaszem Puścianem. Duży kąt wychylenia Tobiasza Puściana, jednak mocno po wewnętrznej. Pomija totalnie zonę numer 3, ale na zonie numer 4 jest już poprawnie. Jazda po krawędzi. Michael Jach, tak samo jak i Tobiasz Puścian, przemija linię mety.
No tak nie nagrywaj.
Gratuluję.
Gratulacje, 1-1.
Remis.
No i wracamy z rywalizacją klasy Master, a tutaj od razu gruby pojedynek Tobiasz Pusty Puścian i Dawid Karkosik. Tobiasz Pusty Puścian z problemem na wyjściu z pierwszego wirażu. Dawid Karkosik jednakże był w stanie na to odpowiednio zareagować. Nie doszło do kontaktu, panowie jadą przejazd do końca, jednakże już wiemy, że to błąd zerowy po stronie Tobiasza Pustego Puściana.
No i teraz zamiana pozycji. Dawid Karkosik będzie uciekał. W 2008 roku rozpoczął swoją przygodę z driftem Dawid Karkosik. Tobiasz Puścian w roku 2012, a więc obu tych zawodników doświadczenie jest naprawdę bardzo duże. No i widzimy, Dawid Karkosik tutaj no, nie czeka ani moment, staje na gazie od pierwszych metrów w swoim Nissanie S15. Tobiasz Puścian chce być jak najbliżej swojego rywala, jednakże prędkość, którą generuje Dawid Karkosik, jest ogromna. Teraz Tobiasz Puścian mocno ścina zakręt, aby zbliżyć się do swojego rywala i kończą swój przejazd numer 2.
Niestety w walce o finał A lepszy okazał się Dawid Karkosik, także gratulacje, Dawid. No i co, zabieramy się zaraz za zmianę kół i walczymy o trzecie miejsce. Jeszcze nie wiem z kim, ale myślę, że dobra skrzynia Gearmotive i szybkie zmiany biegów pomogą mi w tym, żeby zająć to trzecie miejsce.
Tak jest.
Czekamy na pozwolenie do startu od naszego sędziego startowego Roberta Gonery, Janek Sobierajski, Tobiasz Pusty Puścian. No i właśnie ruszyli. Czy aby nie było tam fal startu, teraz napędzają się bardzo dynamicznie, jednak go nie było. Za moment inicjują, teraz inicjują Janek Sobierajski szeroko do zewnętrznej, całą szerokością naprawdę na grubo wlatuje w pierwszy wiraż. Tobiasz Pusty Puścian stara się utrzymać za nim, stara się dotrzymać mu kroku. Teraz kończą przejazd Tobiasz Pusty Puścian i Janek Sobierajski.
Przyspieszania, a więc tutaj tej trakcji na tej trasie nigdy mało. I teraz Tobiasz Puścian ucieka przed Jaśkiem Sobierajskim. Widzimy, jak tylna oś jego auta ucieka. Inicjacja poślizgu, Jasiek Sobierajski stara się tu kopiować. Rzuca jedno koło poza trasę Tobiasz Puścian. Jasiek Sobierajski stara się być jak najbliżej swojego rywala i teraz dopuszcza się naprawdę mocnego ataku. Wjeżdża do wewnętrznej, ale jest bardzo blisko Tobiasza Puściana. I razem przekraczają linię mety.
Dobrze, dobrze!
Lepiej, ale no to słyszałem, że z oponami, tak?
Tak, tak. Jest naprawdę sztos, nie?
Spoko, dużo skrętu ma.
Brawo!
Będzie czy nie będzie?
Będzie, to jest!
No masz.
Oficjalnie podali.
Tak?
No, pachołek miał pierwszym i jak się gonił też potrącił pachołek. Kurwa, brawo! Mamy to to! Jest!
Dziękuję!
Tak, to jest mistrzu.
Nie, bardzo dobrze.
Jeden przejazd nie wyszedł, reszta jest okej.
Ogień był pełny.
Telefon mi padł.
Zdobywcą trzeciego miejsca w klasie Masters 61. rundy Eurorent DRIFTOPEN zostaje Tobiasz Puścian. Dodatkowo za pierwsze miejsce Dawid Karkosik zwycięża zestaw dystansy ufundowany przez firmę Eibach, który w tym momencie właśnie zostanie wręczony.
Wróciliśmy z podium, z rozdania nagród. Udało się znowu zdobyć pucharek. Zajęliśmy trzecie miejsce. I tym samym chciałbym zaprosić Was na kolejną rundę, która odbędzie się w Kietrzu. Tam też damy niezły popis i mam nadzieję, że obronimy pierwsze miejsce, które żeśmy zdobyli w zeszłym roku.